Siema!
Siema!
Witamy w dwa tysiące piętnastym roku i to już po raz trzeci z rzędu rozpoczynamy kiełbasiany rok kupą! Dobra, przechodzimy do pytań bez zbędnego pieprzenia, a jeszcze tak na początku w nowym roku życzymy wam szczęścia, zdrowia, kasy, pomyślności, seksów i jeszcze czego sobie tylko zażyczycie.
Bez zbędnego pierdolenia. I smacznego jajka na dobranoc.
<laughs> A nam sobie życzymy tylko więcej widzów, wyświetleń, pozytywnych ocen, jeśli chodzi o kanał.
Dobra. Dawaj.
Ale przechodzimy do pytań.
Dawaj pytania.
Jaki sport zimowy najbardziej lubicie? Skoki narciarskie. Śledzę ten temat już od dwutysięcznego roku.
Ja również! Skoki narciarskie.
Dobrze. Pytanie do kiełbasy, czy jesz karpia na święta? Oczywiście, że tak. Kiedyś jak byłem mniejszy jadłem go zdecydowanie więcej, bo teraz...
<laughs> Z ościami jadł.
Dokładnie, teraz zacząłem wyciągać ości, bo już stwierdzili, że na pogotowiu nie chcą widzieć mojej brzydkiej facjaty.
<laughs>
A kabanosie ty pewnie też lubisz jeść, nie?
To pytanie nie było kierowane do mnie, więc nie odpowiem.
<gasps> Czy bałwany lepią inne bałwany? Może być też coś takiego, że człowiek w metaforycznym znaczeniu nazywany jest bałwanem i może wyjść sobie na dwór, jak napada mu trochę śniegu i ulepi bałwana i wtedy to zdanie jest bardzo prawdziwe.
Aha.
Też nienawidzicie takiej pogody w zimie, jak na chodnikach jest lód, nie da się chodzić, a dodatkowo wiatr piździ? Inaczej mówiąc, wieje, leje, gwiździ, piździ?
Nie, nie lubimy, ale fajna jest pogoda zimowa, jak spadnie trochę śniegu, jest trochę mrozu, ale bez przesady.
Ja sam zimę uwielbiam, ale jak jest śnieg, puch, jest co najmniej minus dziesięć na dworze, a nie jak wyjdą psie śniegi, czyli psie gówna, albo jak jest szklanka na drodze i trzeba uważać, jak się jedzie samochodem.
No, albo jest odwilż, jeszcze wiatr napierdala.
I potem łatwo o chorobę.
No, zdecydowanie wolę lato.
Jakie jest wasze ulubione danie wigilijne? Barszcz z uszkami jest zajebisty, karp jest spoko, kompot z suszonych śliwek też jest zaliczony jako potrawa, makówki też są bardzo dobre, ale przede wszystkim przepyszna zupa grzybowa z kuchni mojej mamy. Mm. Teraz była tak genialna, że na następny dzień też jadłem.
A ja najbardziej lubię wpierdalać rolady od mojej babci.
Jakbyście mieli wybierać po jednym materialnym i niematerialnym prezencie, to co by to było? Kabanos pierwszy niech odpowie, ja się zastanowię chwilę.
Jakbym miał wybierać pomiędzy materialnym a niematerialnym prezentem, to wybrałbym ten niematerialny. A jaki to nie powiem.
Ale nie, tu chodzi o, w tym pytaniu o to, że możesz po jednym i z materialnego, i z niematerialnego.
Ja od razu mówię, że nie wybierałbym materialnego. Wolałbym yy, niematerialny, ale konkretny.
Jeśli chodzi o niematerialny prezent, w sumie jeśli chodzi też o cuda, to bardzo chciałbym się zamienić w takiego Saiyana, umieć latać, mieć nadludzką siłę. Oglądaliście kiedyś Dragon Balla? Wiecie, co mam na myśli, prawda?
Kabanos pokazał twarz. Nastąpi apokalipsa! A jeśli chodzi o materialne, to nie wiem. Może chciałbym Chevroleta Camaro S S.
To jest niematerialne.
Dwa, to jest materialne, mówię o materialnym, że chcę Chevroleta Camaro dostać, bo to jest moje ulubione auto. Co myślisz o kontuzji Stocha? Kabanos, co myślisz o kontuzji Stocha?
Myślę, że Stoch i tak wróci do dobrej formy. Już to pokazał w Oberstdorfie, zajmując czwartą lokatę.
W Oberstdorfie. Zajmując czwarte miejsce.
No, teraz w Garmisch-Partenkirchen mu coś nie pykło, no ale ogólnie jak po kontuzji to jest nadal w bardzo dobrej dyspozycji.
Patrz, znak iluminatów. Powoli, spokojnie, bez nerwów odzyska formę i na Mistrzostwa Świata w Falun być może pokaże się z jak najlepszej strony. Jak według ciebie polscy skoczkowie radzą sobie w konkursach?
Chujowo! Przejdź do następnego pytania.
No, poniżej po prostu poziomu, jaki prezentowali w zeszłym roku. Gdzie jedziecie na ferie? Ja bym chciał pojechać w sumie w góry, o ile jeszcze śnieg będzie, ale w górach z reguły śnieg jest. Tak na trzy dni może taki poczynek, na wczasy taki mini. Z chęcią bym pojechał. Na przykład do Zakopanego albo do Ustronia, Wisły. Tam jest, są te takie fajne klimaty. A ty?
A ja bym chciał wypierdolić gdzieś na wyspy Bahama. No ale na pewno nie pojadę nigdzie na ferie.
Czy co roku nie możecie się doczekać Kevina na Wigilię, czy już żygacie tym filmem podobnie jak ja? Może powiem tak. Jeżeli widzę kolejną zapowiedź osiemnaście lat pod rząd, czy tam już nie wiadomo ile, że Kevin sam w domu ponownie, Kevin sam w Nowym Jorku podobnie, ponownie w Polsacie, po prostu żygać mi się chce. Ale tak mówię, dopóki nie siądę i znowu tego nie obejrzę. Bawię się tak samo w sumie, nie?
A ja powiem tak. Jak miałem osiem, dziewięć czy dziesięć lat, to jeszcze na to patrzyłem, tak?
Po prostu.
Bo to w sumie pierwszy raz wtedy oglądałem ten film. Ale teraz? Panie, idź pan w chuj.
Idź pan w chuj.
Ino Polaki, cebulaki potrafią oglądać to w Wigilię i robić sobie z tego tradycję.
No, ale tutaj jest obraz polskiego społeczeństwa genialny. E, wyrzućcie Kevina, nie chcemy już go w ramówce, weźcie coś, wstawcie innego. Nie ma Kevina. Kurwa, gdzie Kevin? Macie go ten przywrócić, petycję napiszemy, zaraz referendum przeprowadzimy. To się zdecydujcie. Czy jedliście kiedyś śnieg? Jeśli tak, to czy smakował? Eee, nie mam takich fetyszy, żeby wpierdalać śniegu, ale kiedyś jak się było młodszym, to z ciekawości się chciało spróbować. No i smakował trochę jak taka zamarznięta woda z nieba.
No, jak byłem mały, nie wiem, miałem pięć lat, to jadłem. Ho, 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 było fajne.
<laughs> Ten żółty. <laughs>
Nie, mogę tylko powiedzieć tyle, że kiedyś wracając z gimnazjum razem z kolegą, patrzę sobie, żółty śnieg. No to co zrobiłem? Wziąłem trochę tego żółtego śniegu, zamaskowałem białym Powiedziałem koledze, że dam mu złotówkę, jak to zje. Co zrobił? Zjadł to. <laughs>
<laughs> Chyba wiemy, o kogo ci chodzi.
Tak.
Po- pozdrawiamy cię, jeśli nas oglądasz, ale raczej wątpię.
Pozdrawiamy.
Czy pojawi się jeszcze jeden Sylwester z kiełbasą? Pojawił się dokładnie od tego dnia nagrania wczoraj, czyli trzydziestego pierwszego, a link do tego filmiku otrzymujesz tutaj. Chcesz, to możesz klik i przechodzisz automatycznie. Jak myślicie, czy Kasai zdobędzie jakiś medal na Mistrzostwach Świata w Falun? Bardzo bym tego chciał, gdyż ten czterdziestodwuletni skoczek narciarski japońskiego pochodzenia jest po prostu przesympatyczny, jest niesamowity i z każdym wygranym konkursem albo z każdym udziałem pobija kolejne rekordy, jeśli chodzi o najstarszego zawodnika w Pucharze Świata. I życzę mu tego gorąco, aby w sumie był złotym medalistą.
A mi się wydaje, że nie da rady. Może będzie tam w dziesiątce, ale na podium nie wskoczy.
No to zależy, bo jakoś, bo jakoś w drugim konkursie na dużej skoczni w Soczi chyba zdobył tam srebro, nie?
Takie jest moje zdanie.
Co już było dla mnie prawdziwym rozjebem mózgowym i wyczynem.
No, dodali punkty za belkę.
Za wiatr i tak dalej, i tak dalej.
Z, dodali za wiatr, no, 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 no,
No, ale na szczęście Kamil zdobył wtedy dwa złote medale, z czego niezmiernie się cieszyliśmy.
dobra. No.
Czy jeździliście na łyżwach? Ja owszem, jeździłem chyba z dziesięć lat temu ostatnim razem. O, ale tego się nie zapomina jak jazdy na rowerze. Po prostu bierzesz hokejówy, ubierasz, zapierdalasz.
Ja tylko raz w życiu jeździłem. To było bardzo dawno w sumie, to nawet tego nie pamiętam.
O, brakuje ci Adama Małysza w skokach narciarskich? A któremu Polakowi bliskiemu sercu skoków narciarskich nie brakuje? Mi osobiście, pamiętam, stanęła w gardle ślina, serce zabiło mocniej, kiedy dowiedziałem się, że Adam kończy karierę w dwa tysiące jedenastym roku. To było tak jak wczoraj po prostu. Tak nagle ta wieść po prostu rozbiła mój światopogląd. A teraz Adaś jeździ w Dakarze.
A no. Mi osobiście y, podoba się, w jaki sposób Adam Małysz zakończył karierę, bo odszedł y, po prostu kiedy był w formie, kiedy dobrze skakał, a nie tak jak Janne Ahonen, który cały czas wraca, już skakać nie umie, no ale jeszcze wraca, nie wiadomo po co. Cztery razy już kończył karierę, czy... no dobra, może przesadziłem, no ale trzy.
Trzy. I Adam Małysz był co najmniej dwa razy przy tym momencie.
No jest kilku takich skoczków, którzy kończą karierę i wracają.
I wracają. I to jest praktycznie niepotrzebne, bo ze sceny trzeba wiedzieć, kiedy zejść.
No. No. No i Adam Małysz właśnie wiedział.
Najlepiej zszedł w chwale, bo zdobył jeszcze brązowy medal Mistrzostw Świata wtedy w Oslo.
No. I tym właśnie udowodnił, że jest naprawdę dobrym zawodnikiem.
Tak. I pozostanie w naszych sercach.
Bo mógłby jeszcze mógłby jeszcze skakać tak długo jak Kasai.
Ale po co?
No ale po prostu, po prostu nie chciał.
Po co? Po prostu, niech już wystarczy to, co osiągnął.
Jakby miał skakać tak jak Stefan Hula czy Klemens Murańka po kilku sezonach, bo wiadomo, że kiedyś utraci, utraciłby tą swoją jakość.
No, tą formę.
Nie skakał.
Nie błyszczałby tak jak za lat młodości i wspaniałości.
No skakałby tak jak Ahonen teraz, no to...
Po prostu wiemy, o co chodzi. Wiemy. Ma, mamy rozumy.
Dobra.
I dobiegliśmy do końca odcinka. Ten X X Factor, nie?
X-Men!
No, ostatnia klasa. Doszliśmy do końca odcinka, więc trzeba tutaj zapodać temat, na który będziecie odpowiadać, a my zbierzemy kolejne pytania w następnym odcinku. I być może teraz będzie więcej tych pytań, ponieważ jaki to będzie temat, Kabanosie?
Humor, a więc zadawajcie pytania, jak, y, jakie wam się nasuną na głowę, najśmieszniejsze, najdziwniejsze powybieramy.
Dokładnie, a teraz z wami się żegnamy, do zobaczenia w innych naszych filmach. Pamiętajcie, jeśli się podobało, polubcie, jeśli nie, unlubcie. Jeśli naprawdę chcecie za nami podążać, to to nas subskrybujcie, oglądajcie, bla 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 i śledźcie nas na bieżąco i zapraszamy do następnej kupy.
Subskrybujcie, oglądajcie Facebooki. No. Na razie.
Cześć! Heil!